Halo, halo, witam Was serdecznie już powoli z okolic Nowego Sącza. Jesteśmy nad jeziorem Czchowskim, które widzicie tutaj za mną. Troszeczkę się odświeżamy, taki mały, powiedzmy, postój, żeby rozprostować kości. Za chwileczkę w końcu będziemy w domu. Wczoraj skończyliśmy trasę tym, że szukaliśmy dalej kotleta, a znaleźliśmy Chińczyka u Niemca, także dosyć ciekawie. Chociaż jedzenie było pyszne, naprawdę przepyszne. I to był taki niemiecki bufet, gdzie można było jeść ile się chce za 16 euro, także było naprawdę fajnie i przyjemnie.
Trafiliśmy do bufetu chińskiego.
To jest dieta. Ryba, kurczak, kaczka, wszystko, popatrzcie, przynieśli świeże.
Round two.
Ale to było naprawdę dobre, kurczę. W Anglii jedliśmy takie bufety, ale tutaj to ma smak, nie?
Zabiłam to. Ma smak pyszny.
No, co to za misio?
To był kod dla ciebie.
A, kot dla mnie, ja nie chcę takich. Ja samo mięcho zjadłem i trochę makaronu. O!
Ja jestem szczęśliwa.
Szukamy miejsca na noc. Najedliśmy się, znaleźliśmy miejscówkę na noc, którą teraz zobaczycie. Tam oto żona, która znalazła wczoraj miejscówkę na noc. Przepiękną. <laughs> Ja się śmieję. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. My wjechaliśmy ogólnie tędy tutaj. Tam płynęliśmy amfibią naszą. Nie no, żartuję, tam jest taki zakręt. <laughs> Kręci głową, że ją obgaduję. Ogólnie miejsce fajne. I co prawda mam wędki, ale jesteśmy w trasie, bo jesteśmy... Gdzie my jesteśmy?
Bolesławcem.
Pod Bolesławcem jesteśmy, tak. Spędziliśmy tutaj noc, ale że nam się śpieszy, to wsiadamy szybko w samochód i jedziemy w stronę domu. Bo moglibyśmy tu siedzieć, ale jednak tęsknota za rodziną wygrywa. Elcia znalazła takie bardzo fajne miejsce, dosyć mocno z dala od jakiejkolwiek cywilizacji, także było dosyć ciekawie. Ale przeżyliśmy spokojną noc i teraz zmierzamy do domu. Zapraszamy Państwa na kolejny odcinek z nami. Jednym z powodów, to już chyba tradycja jest, że przyjeżdżamy tutaj zobaczyć, jak wygląda ten akwen. Ja tam sobie też kukam na wodę, jak to wygląda pod względem ryb tutaj, bo widzę, że często tam łowią. Wjeżdżają tędy samochodami tam, o, i tutaj biwakują. Chociaż przy takiej ruchliwej drodze, bo to jest główna droga łącząca Brzesko i Nowy Sącz. Bardzo duży ruch tu jest. Spokojnie, mam akumulator dosyć mocny, także nie powinno się nic stać. I tam możecie zobaczyć zamek w Czchowie. Jedna rzecz, która mnie mocno nurtuje, to jest to, że przed wyjazdem nie mogłem nigdzie znaleźć karty wędkarskiej, ale mam takie dziwne przeczucia, że zostawiłem ją w kamizelce, której używam do poszukiwań, która stoi na tylnych drzwiach w samochodzie. Tutaj żona pewnie teraz słyszy, wymyśliła wywożenie mebli z Polski, także mamy zawalony samochód meblami. Jakiś komentarz z tamtej strony? Mam szczęście, bo żona myje zęby i nie może mnie teraz opierniczyć, podejrzewam. Ale tutaj gdzieś może być, kurczę, moja karta wędkarska. Nie mogłem naprawdę nigdzie znaleźć, dopiero Eureka była, jak przyjechałem tutaj, przed samym przyjazdem.
Niestety nic z tego. Będę musiał dalej poszukać jeszcze w samochodzie. Na szczęście jeszcze mam kilka opcji, mam tam dwa plecaki i takie dwie saszetki w sumie, także może jeszcze coś się uda znaleźć. Także jeżeli nie będzie zbyt dużo wędkarstwa na wodach PZW na tym wyjeździe, na pewno będzie dużo poszukiwań, bo wziąłem ze sobą detektor. Także jak nie jedno, to drugie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dojechaliśmy do domu. Czyli widzimy
2 doby nam to zajęło, ale jesteśmy cali, zdrowi i super trasę mieliśmy też, także wszystko się udało.
na spokojnie. Teraz zaczynamy relaksy, przygody i inne rzeczy.
I obiad.
Jednym z najważniejszych zadań, jeżeli chodzi o ten urlop, był montaż ogrodzenia na naszym przyszłym ranczu. W tym celu umówiliśmy się z Sebastianem, którego znaleźliśmy na portalu Oferteo i dokładnie w wyznaczonym dniu i wyznaczonej godzinie zjawił się ze swoją ekipą, żeby wykonać zlecenie. Wybraliśmy czarną panelówkę z podmurówką, plus zamówiliśmy kompletny zestaw ogrodzenia na przód i bramę. I przyznamy, że bardzo sprawnie chłopakom poszedł cały montaż, mega profesjonalna ekipa, a naszym następnym etapem było wyznaczenie miejsca na kilka potencjalnych budynków, o których opowiemy w przyszłych odcinkach. A co tu się dzieje?
Gdzieś ty był?
Szukałem maczety do usuwania gałęzi.
O, dobra.
Tych właśnie, żeby było przyjemniej i żeby ładnie to wyglądało.
Mi już jest gorąco.
Tak?
<laughs> Jeszcze słońce wychodzi, no super. Do roboty.
No, taki mamy lasek do posprzątania. Nasz mały zagajnik. Bierzemy się do roboty.
Zagajnik z zagajnikowej.
I tu mamy oczywiście poziomeczki wszędzie. Później oczywiście wyrosną.
Patrz, proszę bez głupich komentarzy.
No, ale powiem ci, ostra z ciebie laska jest.
<laughs> A jak?
<laughs> Z taką maczetą.
<laughs> No, uważaj.
I mamy tutaj brzuzek, dominację, ale mamy też świerki, są też modrzewie, buki. Proszę bardzo, użyźniamy sobie borówkę amerykańską.
Żeby nam nie przemarzła.
W maju, Bo są przymrozki.
W maju. <laughs>
Ale robota cieszy u siebie, co?
Produkt. No, u siebie cieszy jak cholera, no. Chłopaki z ogrodzeniem jadą. To jest czosnek. Tak. Proszę bardzo. Niedługo tutaj się pojawią główki.
Dzień dobry, witamy się w kolejnym dniu.
Kolejnego dnia.
<laughs> Jedziemy, proszę Państwa, moi drodzy, jedziemy po odbiór materaca.
Opowiedz, gdzie jedziemy i po co.
Zamówiliśmy sobie materac, bo daliśmy kiedyś takie zapytanie odnośnie materaca.
W końcu taki, jak chcieliśmy.
Znaleźliśmy firmę, która nam zrobiła materac taki, jaki chcieliśmy, jeżeli chodzi o wysokość. No i jedziemy go odebrać i będziemy dzisiaj akurat testować, ponieważ mamy dzisiaj na wieczór zarezerwowaną miejscówkę na stawach i od razu będziemy tam spać, więc zobaczymy.
Tak, będzie test, będzie pełny test.
Wracając właśnie do tego tematu, bo kiedy Was pytaliśmy o radę, wiele z Was napisało, żebyśmy po prostu obniżyli stelaż łóżka. Natomiast to w tej chwili nie wchodzi w grę. Nam jest taka opcja na przyszłość, ale na chwilę obecną niestety nie bylibyśmy w stanie zrobić takiego projektu w garażu przed naszym wyjazdem.
Chociaż jest to na horyzoncie. Tak.
Dlatego w grę wchodził tylko i wyłącznie nowy materac. No i znaleźliśmy dobre rozwiązanie, także mam nadzieję, że wszystko będzie nam ładnie pasowało.
Zaraz wam pokażemy. Za chwilę wam pokażemy. Tutaj chłopaki się uwijają, już zakładają panele. Drugi dzień prac, także powiem wam, że idzie im jak burza.
Coraz lepiej to wygląda, ja jestem zajarana.
Tam już troszkę widać, ale pokażemy wam, jak wrócimy. Jesteśmy po odbiór, to jest prawdopodobnie nasz, a raczej na pewno to jest nasz. Właśnie taka grubość chodziło o to. I tutaj zobaczcie, można sobie zamówić różne, różniaste, każdego typu, wszystkie rodzaje. Z każdym materiałem chyba możliwym, jakim jest. Jeżeli chodzi o wybór firmy, której chcieliśmy zlecić produkcję materaca, głównym kryterium były oczywiście opinie i z tego względu wybraliśmy fabrykę materacy w Nowym Sączu, która spełniła nasze oczekiwania pod względem doradztwa i dopasowania produktu pod nasze potrzeby. I dziękujemy panu Bartoszowi za ekspresowe wykonanie naszego zlecenia i za naprawdę bardzo fajny, jakościowy produkt. I zaznaczamy, że nie była to żadna współpraca, a materac już został przetestowany i możemy powiedzieć, że naprawdę jest rewelacyjny. Także polecamy.
Wygląda na to, że wszystko tutaj nam będzie pasowało. Już nie mogę doczekać, aż go przetestujemy dzisiaj. <laughs>
<laughs> Tak.
Dobra, wracamy.
Ale obsługa zarąbista.
Tak.
Szybko to w sumie zeszło, bo w 3 dni nam zrobili ten materac. Ja nie wiem, co tu się właśnie stanęło, ale kamera ożyła, kurczę. Nie spodziewałem się, popatrzcie.
Ale ty nie wrzuciłeś wstecznego, kiedy ona się odpaliła. Teraz jesteś na wstecznym.
Teraz jestem na wstecznym, no i działa. Co tam się dzieje z tymi kablami? Może materac nowy był potrzebny, żeby ona zadziałała.
Może to chyba to, tak.
Tak. Ale jajca.
I co tam, Bob budowniczy?
No jedziemy tyrać, nie? Mamy do pomalowania pokój, mamy do pomalowania podmurówkę. Dzieje się, nie obijamy się na urlopie.
Pamiętajcie, że urlop to najcięższa praca. Wszyscy Polacy na urlopie pracują.
Tak. A że my jeszcze mamy teraz samochód budowlany się akurat przekształcił na budowlany właśnie. Transportowo-budowlany do materiałów. Dwa w jednym.
Dobrze, że przystosowany bagażnik, no.
Tak, tak.
<laughs>
Trochę nie wyszło.
I nasz materacyk nowy.
Jeszcze wracając do kamery, to powiem wam, że jestem w szoku. No, błyskawicznie się odpala teraz. Co tu się stało? To ja nie mam kompletnie pojęcia. Muszę jeszcze ustawić, bo widzicie, ona jest przekrzywiona teraz, także muszę ją wyśrodkować, ale no działa jak wściekła. Pach, od razu. Ona tak nie działała, jak to auto kupione było na początku. No i gdzie my to jesteśmy? Jesteśmy na stawach. Planujemy wyprawę, jedziemy obczaić miejscówkę. Akurat widzę, że jest Mateusz. Że planujemy miejscóweczkę.
I wracamy tu wieczorem.
Wracamy tu wieczorem. To mówię, żeby tu wjechać. O, o.
Mhm. No.
Dobra, już się tutaj poustawialiśmy. Mamy miejsce bardzo fajne.
Super.
I jedziemy zaraz, mam straszną ochotę, mamy straszną ochotę na wodę ze źródełka, także jedziemy do Młodowa, bierzemy jakieś butelki, skoczymy do domu teraz, weźmiemy jakieś butelki i jedziemy do Młodowa, dobra?
Okej. Dobra.
I wam to oczywiście pokażemy. Kolejna rzecz, która jest związana ze wspomnieniami z dzieciństwa, to jest właśnie jeżdżenie po darmową, pyszną, orzeźwiającą, źródlaną, pełną witamin wodę.
Źródlaną wodę. I siary trochę, tak? Bo ona tak śmierdzi trochę ta woda, nie?
I trochę siary, tak, tak, tak. Idealna przepita. <laughs> Butelka opróżniona, kubeczki, a my idziemy. Tutaj już widać źródełko, taka skarpa tutaj jest, piękna. I wiosna, wiosna, wszystko kwitnie, wszystko się budzi do życia. A tu kamper w lesie stoi.
W naturalnym środowisku.
Tak. W sumie na noc by to fajnie było zostać tak naprawdę.
No. Szum rzeki.
Zamykamy i idziemy chlać wodę ze źródełka.
Będziemy zdrowi.
Tak. Mineralni, zasiarczeni.
<laughs>
Proszę bardzo, tutaj już znaki. Źródełko, strumyczek. Na grzyby jeszcze za wcześnie, ale las piękny. Tutaj ludzie to normalnie pielgrzymki organizują i przychodzą z takimi poważnymi, ja bym powiedział komercyjnymi ilościami butelek do napełnienia. A, bo to tam się na dole leje.
A nie, dobra. Damy radę.
Damy radę. Dobra, otoczenie wygląda tak. Tutaj wiata. I tu się leją. Zobaczcie.
Czuć siarą.
Czuć siarą i widać, nie? Wszystko takie rude.
Też nie musimy całych 5 litrów lać przecież, nie?
To co, brudzia, nie?
Brać. <laughs>
<laughs> Proszę bardzo.
Dziękuję.
Zdróweczko, moja dziewczyneczko.
Zdróweczko. <laughs> Ale minerałów czuć.
Ale orzeźwiająca, no.
No.
Uff, <laughs> jest moc, zarąbista jest.
<laughs> Ale jest moc, naprawdę, no.
No wiele wam tu nie pokażę, no woda to woda, ale ta naprawdę ma ciekawy smak. A jeszcze widzę wykręca.
Nie, nie da się tego dużo wypić. Z cytryną może? Czy z sokiem?
Da się dużo wypić, jak?
Ja nie mogę.
Ale to idealna popita, no. Kolejek dzisiaj nie ma, w weekendy tutaj jest full. Ale dzisiaj nam się udało.
No, to prawda. Kiedyś tutaj staliśmy w kolejce, nie?
Staliśmy w kolejce to jest 15 minut, dobre. I to i tak nalaliśmy wody, bo jak pan zobaczył, że mamy jedną butelkę czy tam dwie, no to mówi, nie, nie, no wejdźcie tu, bo on miał chyba 4 skrzynki tych butelek, nie?
Ale tutaj ludzie przychodzą normalnie z całym zapasem butelek plastikowych i to po prostu jest no, masowo, no nie?
Bo naprawdę jest pyszna woda, pyszna darmowa woda, no.
Leją tutaj tą wodę. Starczy czy do pełna chcesz?
Do pełna. I wiecie, no, dary natury. Tutaj mamy taką wiatę. Tam dalej jeszcze widać jeszcze jedną wiatę. Tutaj w ogóle się szlaki zaczynają. Zaraz zobaczymy, czy jest tu jakiś znak ze szlakami. Kurczę, ale to jest przyjemne być w górach i sobie testować taką pyszną, zmineralizowaną wodę. I tam widać przyrodniczą ścieżkę edukacyjną. Ale my się nie wybieramy.
Zabieramy ze sobą 5 literków pysznej wody i do domu. Mamy to?
Mamy to.
Już to biorę od ciebie. Już widać, jak się tam wszystko bąbelkuje pięknie. Dobra, przepite mamy, możemy jechać.
Już tam wskakuje.
Otwieraj chałupę, żona. Zaraz tam umieścimy sobie, o tutaj, żeby nam nie latało.
Nie no, tam to do szafki.
Dobra, to wskakuj. No wróciliśmy, tu chłopaki nieźle pocisnęli z robotą, no.
Cisną.
Naprawdę, uwijają się konkretnie.
A tam jest stamtąd przecież zrobione wszystko, nie? Tego nawet nie widać.
Tam w lesie, no. Specjalnie jest tak wysoko zrobione, bo to jest spadek, nie? Także jeszcze podsypiemy tutaj, wiadomo, ziemią. A że ziemi mamy mnóstwo na tej stercie tam, no to idealnie się nam tutaj właśnie to połączy. I zastanawiamy się, czy malować na czarno te podmurówki, bo w sumie one też fajnie wyglądają, tak są.
No chłopaki mówią, żeby nie malować.
No oni nam doradzają, żeby nie malować.
My kupiliśmy na razie tylko próbkę, taką małą puszkę. Zawsze możemy gdzieś tam ewentualnie z tyłu sobie to sprawdzić po prostu, nie?
Tak, przetestujemy z tyłu, no, ale przejdźmy się dookoła od razu, zobaczmy, jak to wygląda. Tu jeszcze nas czeka trochę mielenia gałęzi.
Trochę dużo.
Trochę bardzo nawet, no. Chyba nie mam najlepszych butów, żeby tu chodzić, no ale fajnie, patrzcie się. Ale bajer. Tutaj mamy bocianie gniazdo, które się niestety nie przyjęło przez hałas od torów kolejowych, ale też rzadko pociąg jeździ, ale i tak bocianom się to nie za bardzo spodobało. Także stoi puste. No tu mamy troszkę straszak, ale to sobie zasadzimy drzewka.
Jakieś łączenie się robi? Do tego? Czy o co chodzi z tym? Czy to nie, nie, to sąsiada.
Tak, to jest sąsiada, to nie nasze.
Czyli tak zostaje, tak? No dobra.
No a my to sobie zasadzimy po prostu.
Coś, no.
Może pomalujemy, zobaczymy. No ale już wszystko jest tak, jak chcieliśmy. Zarąbiście, co?
No, bardzo jesteśmy zajarani. <laughs>
Także jakby ktoś chciał, proszę bardzo, numer telefonu, polecanko. Oczywiście rzecz oczywista, to nie jest żadna współpraca, bo to musimy powiedzieć. Ale no chłopaki wiedzą, co robią. Teraz nam to wszystko pięknie tutaj wypełni. Bo dlaczego to zmieniamy? Raz, że był dwa razy grubszy, dwa, że był dotąd. Były takie te szczeliny po 10 cm z każdej strony. A ten nam to wszystko pięknie wypełni. Takie wyro w kamperze 1,70 m na 2 metry to łohoho. Jeszcze to obniżenie łóżka i będzie no.
Ale i tak jest dobrze.
I tak jest dobrze, no.
I tak lepiej siadłam, naprawdę.
No.
No i to mówisz, że tutaj ci się podoba, tak? Że nie mamy dziur.
Tak. Mamy idealnie tak i idealnie tutaj.
Zawsze tam mieliśmy takie miejsce po prostu na jakieś różne pierdoły. Może to nawet i lepiej, że nie będziemy tutaj tego łóżka.
No ale wiesz, pamiętasz, ile razy zapominaliśmy o tych rzeczach, które tam były?
No. No właśnie, może to i lepiej.
A tutaj butelka jakaś z wodą czy coś już dalej może leżeć w kącie, nie? Po prostu.
Tak jest, tylko my teraz musimy kupić prześcieradło na 2 na 2.
No przetestujmy tamto.
Dobra no.
Jest ok, na razie będzie. Trochę napięty.
O, jak fajnie podłączyłeś.
<laughs> Trochę napięty, ale no. Na razie jest ok.
Damy radę.
Damy radę.
Rzucam ci poduszki.
Dawaj. No i mamy nasze wyrko piękne.
Mamy to. Tutaj jeszcze całe szczęście się ani razu nie walnęłam w to, ale zawsze miałam takie obawy w nocy jednak, że podniosę głowę i przywalę.
Ale nie zdarza się to.
Ale przez to, że jest niżej troszkę materac, to teraz będę miała 10 cm więcej przestrzeni na głowę.
No i tyle.
No to chciałam się pożegnać. <laughs>
<laughs> Także w tym tygodniu tyle. My sobie tutaj działamy dalej. Malowanie i inne rzeczy związane z naszą przyszłością.
Tak, a teraz żegnamy się z Wami i zapraszamy za tydzień na ryby.
Na ryby bierzemy kampera i właśnie jedziemy nad stawy. Dziękujemy za obecność. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się i pa!
Pa!